Szanowni Państwo, witam serdecznie w studiu. Zapraszam na mm, krótką analizę po meczu. Proszę mi teraz tutaj skierować tą e, kamerę na ten telewizor. E, Mamy tutaj mm, wykonywany rzut e, karny e, przez naszego mm, czołowego reprezentanta. Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi e, przegrywamy tutaj z Francją zero do trzech. E, I proszę puścić, e, pro, proszę puścić teraz ten materiał. Tak, tak. I proszę zastopować. Zastopować. Co on tutaj robi? Co? Proszę spojrzeć. On tutaj e, tańczy, on tutaj tańczy. No umówmy się, to nie jest You Can Dance, to nie jest You Can Dance, czy tam e, taniec z gwiazdami, to jest, to jest po prostu piłka nożna na światowym poziomie. Mamy tutaj e, takiego rywala jak Francja, który był po prostu mistrzem świata. Nie zapominajmy na to. Pro, proszę puścić i proszę spojrzeć, tamten e, bramkarz już okazał się lepszym tancerzem od naszego tutaj zawodnika. E, On już wyczuł, w którym kierunku ta piłka wyjdzie prostopadle w lewą, w lewy róg bramki. No i po prostu no, to nie mogło się inaczej za, zakończyć, tak? Proszę cofnąć ten materiał jeszcze, proszę, tak, tak, tak. Spójrzmy jeszcze raz, taniec, taniec, taniec. Ja nie wiem, co on tam, czy on tam jakąś sambę tańczy, czy te, jakiegoś walca, no ale tak się po prostu, tak się po prostu nie robi. Tutaj jeszcze taka e, kuriozalna sytuacja i nas wielu. Proszę spojrzeć, e, czterech francuskich zawodników e, przeciwko naszym siedmiu. E, trzech doskakuje do Bumbele, czy jak mu tam e, leci. Ale spójrzcie, tutaj jest e, strefa zony A. Ta strefa zony A, proszę spojrzeć, ona w ogóle jest pusta. Ona jest w ogóle pusta, tam nie ma żadnego z naszych e, zawodników. I tam Mbappé, e, proszę spojrzeć, i, i prostopadłe, prosto, e, przepiękne podanie, Mbappé w ogóle nie kryty, oddaje strzał, no i praktycznie wszystko się kończy e, braką. No tak nie można grać, tak, tak po prostu nie można grać. E, ta strefa zony A nie powinna po prostu e, być bez żadnego krycia.